Na sam koniec tej szalonej rodzinki mamy Boba, w tej roli Lewis Pullman, najmłodszy, trochę zagubiony braciszek, którego wszyscy chcą chronić przed otaczającym go światem. Choć ten opis może brzmieć zabawnie, nie można zapominać, że Lewis Pullman wniósł do roli ogrom emocji i w wybitny sposób pokazał, jak życie potrafi zniszczyć człowieka już od najmłodszych lat. W przeciwieństwie do Jeleny czy Ewy, które od dzieciństwa w jakiś sposób zdawały sobie mniej więcej sprawę z tego, co się wokół nich dzieje, Bob był po prostu maltretowany przez los. To doświadczenie doprowadziło go do głębokiej depresji i pragnienia samokorekty lub wręcz samozniszczenia. Jednocześnie jednak jego postać ukazuje, jak osoby po trudnym dzieciństwie, pozbawione wsparcia i miłości, mimo wszystko pragną chronić innych przed cierpieniem. Wszystko to wyraża się w krótkich, często pozornie prostych zdaniach wypowiadanych przez Boba lub ludzi wokół niego, które okazują się skuteczniejsze i ostrzejsze niż sam nóż. Ta ekipa to prawdziwe złoto. Ciągle się sprzeczają, dokuczają sobie, ale kiedy przychodzi moment próby, nikt nie zostaje sam. Ich relacje są pełne ciepła i autentyczności, pokazane w małych, codziennych momentach, jak na przykład scena w furgonetce, gdy Jelena i Ewa akceptują hełm Johna, bo po prostu jemu się on podoba i się w nim czuje dobrze, albo kiedy Jelena broni Boba, gdy ten jest zaczepiany przez Walkera, a najbardziej poruszające jest spojrzenie pełne zrozumienia i empatii, które wymieniają Jelena i John, gdy ta dowiaduje się, że jego własna rodzina go opuściła. Podczas gdy wielu widzów śmieje się z faktu, że to przyjaźń uratowała świat, ja widzę człowieka walczącego z własnymi demonami. Kogoś, kto tak naprawdę pragnął tylko bliskości, zrozumienia od ludzi i dostał to od tych, którzy przeżywali podobne trudności. Choć ich historie są różne, to co dzieje się w ich głowach, jest praktycznie tym samym. Cudowne odwrócenie typowego zakończenia filmu superhero i zwrócenie uwagi na niezwykle ważną kwestię. To nie jest kolejny efektowny blockbuster pełen efektów specjalnych. To kawał dobrego, mądrego kina, który pomimo tylu klisz z filmów o superbohaterach i odwołań do poprzednich filmów M C U dał nam odrobinę świeżości i nadzieję na nowy, świetny team. A teraz idę do sklepu.